Cześć, witam Cię serdecznie w letnie popołudnie. Chciałam Ci przedstawić oferty najlepsze i hity katalogu numer jedenaście, który swoją premierę miał dwudziestego pierwszego lipca i kończy się dziesiątego sierpnia. Przedstawić produkty, które według mnie i moich klientek cieszą się najlepszą, największą popularnością i są najczęściej zamawiane. Nowości w tym katalogu jest mnóstwo, ale bardzo dużo jest nowości w temacie makijażowym. Przede wszystkim mamy nową odsłonę naszego bestsellerowego tuszu Giordani Gold. Tym razem tusz, który doskonale wydłuża rzęsy, pogrubia. Ma taką tradycyjną szczoteczkę, klasyczną, ale ma w sobie coś wyjątkowego. Ma w sobie wosk pszczeli, który działa jak odżywka i odżywia nasze rzęsy, kiedy my je malujemy, ale ma w sobie również serum. Serum, które pobudza wzrost rzęs, regeneruje rzęsy, więc doskonale sprawdzi się u osób, które mają rzęsy na przykład po stylizacji, które gdzieś wypadły, gdzieś się pokruszyły, albo które niekoniecznie dobrze robią, wykonują codziennie demakijaż i przez to również manualnie um, kruszą sobie rzęsy lub się ich po prostu pozbywają. Tusz, nowy tusz w cenie dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest nasza nowość. Ja dziś mam nim rzęsy pomalowane i powiem Wam, że ten efekt jest dla mnie zadowalający. W katalogu numer jedenaście mamy również cztery odsłony sztyftów do makijażu z serii The One. Mamy sztyft do konturowania, sztyft jako róż, sztyft rozświetlacz i sztyft do, jako bron-, stosowany jako bronzer. Ale nie tylko. To są bardzo takie fajne multikosmetyki, bo możemy je stosować wielofunkcyjnie. Na przykład nałożyć sobie jako cień do powiek, nałożyć oczywiście tutaj mamy na przykład róż jako róż, ale nałożyć również na usta. Będzie bardzo fajny efekt. Możemy się bawić tym kolorem. Cztery odcienie, każda z nas znajdzie coś dla siebie. Tu mamy róż kremowe, fajne, mięciutkie sztyfty. Tu mamy bronzer. Czy ten efekt jest widoczny? O, mhm. Może tak. I mamy rozświetlacz. Ja akurat te trzy mam mm, zamówione i z tych trzech korzystam. O, tutaj widzimy na ręce. Polecam. Cena w katalogu to trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć za każdy produkt. Kolejnym produktem, tym razem nie nowością, ale na pewno bestsellerem, jest nasza kultowa paletka do konturowania brwi z The One serii. Również w najlepszej cenie w roku, bo tylko czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie wyobrażam sobie makijażu bez dobrego podkładu. Myślę, że podkład warto jest przetestować wcześniej na swojej skórze, ale też warto kierować się rekomendacjami i tym, co my podpowiadamy naszym klientkom. Więc ja dziś zarekomenduję dwa, według mnie bardzo, bardzo dobre. Jeden to mój ulubiony, który stosuję na co dzień. Podkład Silk Liquid, płynny podkład, płynny jedwab. I go stosujemy w ten sposób, że trzeba go najpierw rozmieszać, następnie pipetką nałożyć sobie troszeczkę podkładu na dłoń i smarować go gąbeczką. Ja to robię Beauty Blenderem, nakładam go na swoją skórę. Komu poleciłabym ten podkład? No przede wszystkim osobom, które mają skórę mieszaną czy tłustą, dlatego że on jest podkładem suchym, więc on będzie miał matowe wykończenie, będzie bardzo ładnie wyrównywał koloryt, również będzie bardzo ładnie minimalizował pory skórne. Natomiast jeżeli mamy skórę suchą lub potrzebujemy rozświetlić tą skórę, na przykład skórę dojrzałą, to świetnie sprawdza się również bestseller Everlasting Sins, jeden z naszych najnowszych podkładów z faktorem trzydzieści S P F, więc fajnie też chroni przed działaniami promieni słonecznych. Podkład, który już jest podkładem bardziej gęstym, ale również bardziej nawilżającym, bardziej rozświetlającym. Również oczywiście aplikacja Beauty Blenderem, czy tutaj też fajnie się sprawdza aplikacja pędzlem do podkładu. Jak już lubisz, tak nakładaj. Zdecydowanie tutaj te podkłady stosowałabym w, albo wybierałabym pod kątem właśnie typu skóry. Zobaczcie, jest różnica widoczna. Tu mamy te bardzo matowe, a tutaj mamy rozświetloną skórę. Co prawda podkład kolorystycznie niedopasowany do mnie, ale, ale widać, że ten podkład się po prostu błyszczy. W tym katalogu w wyjątkowej cenie promocyjnej. Silk tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, to jest najlepsza cena w tym roku. Natomiast Everlasting, uwaga, do wykończenia całego makijażu potrzeba nam tylko pudru. Tutaj polecam Wam naszą nowość, puder brązujący Giordani Gold w wersji Deep Bronze i w wersji Gold Sand. Bardzo, bardzo wydajny, pięknie konturujący, wyrównujący też koloryt skóry, dokładnie utrwalający makijaż. To jest nasza perełka, jeśli chodzi o produkt makijażowy. Kiedy już wieczorem będziecie miały potrzebę oczyścić skórę z makijażu, warto sięgnąć po nasz płyn micelarny do oczyszczania skóry. Płyn micelarny, który ma de- delikatnie usunąć makijaż, usunąć nadmiar sebum. Ma również opatentowaną technologię Diamond Cellular, czyli technologię pyłu diamentowego, który sprawia, że skóra będzie pięknie rozświetlona, będzie doskonale nawilżona i cały makijaż bardzo dobrze zostanie usunięty dzięki temu produktowi.
Kochani, tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, cena, najlepsza cena roku na płyn micelarny. Jeśli mowa o głębokim oczyszczaniu skóry, oczyszczaniu skóry, to polecam bardzo, bardzo gorąco peeling enzymatyczny Novage. Aż osiemdziesiąt osiem procent osób, które stosowało, potwierdza natychmiastowe uczucie odświeżenia skóry, zregenerowania, ponieważ jest to peeling odżywczy, odnawiający, który wspomaga intensywną odnowę komórek naszej skóry. Zawiera kwasy owocowe A H A, ale również kwasy D H A, które doskonale złuszczają martwy naskórek w bardzo delikatny sposób, więc doskonale nadaje się również dla skóry wrażliwej, dla skóry alergicznej. Po prostu jest fenomenalny i jest naszym też bestsellerem. Jest do każdego typu skóry i do każdego wieku. W tym katalogu tylko dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Hit, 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 jeszcze raz hit. Mówiąc o pielęgnacji, polecam również krem do skóry wrażliwej i suchej Optimals Hydra Care. Krem dzienny i nocny w mega promocji dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dla osób, które zaczynają dopiero swoją przygodę z pielęgnacją, boją się przetestować jakichś silnie aktywnych produktów. Ten krem sprawdzi się doskonale, jest lekki, szybko się wchłania, a bardzo dobrze nawilża skórę i oczywiście działa też tak kojąco dla skóry takiej bardzo wrażliwej. Jeśli mówimy o wrażliwej skórze, to z pewnością do takiej należy skóra dziecka, szczególnie tego po urodzeniu, niemowlaka, która jeszcze nie do końca jest odpowiednio przygotowana na działanie czynników zewnętrznych, na działanie chociażby środków piorących, czy działanie też wszystkiego, co otacza je w powietrzu. Musi się do tego przygotować, musi się do tego przystosować. Więc również często niekorzystnie reaguje na po prostu kosmetyki, nawet te najlepsze, powiedzmy, apteczne emolienty. Dlatego firma Oriflame wyszła naprzeciw oczekiwaniom delikatnej, bardzo wrażliwej skórze dziecka od pierwszego dnia życia i w tym katalogu mamy premierę serii BabyO. Jest to seria stworzona dla niemowlaków od pierwszego dnia życia. Czym, z czym bardzo ta seria się wyróżnia? Przede wszystkim w naturalności składu kosmetycznego. dziewięćdziesiąt pięć procent składników naturalnych, samokonserwujące się składniki, jeśli chodzi o konserwanty. Jeżeli była potrzeba zastosowania konserwantu jakiegoś, to jest on identyczny jak konserwant, który dodaje się do żywności i do spożywki, czyli chociażby na przykład do mleka modyfikowanego. Tam też jest konserwant i takie same konserwanty użyte są w naszych produktach z linii BabyO. Ja pokazałam Wam taki dyplom, który otrzymałyśmy, a w zasadzie list taki, dlatego że ja razem z moją córką Lilianną zostałyśmy ambasadorkami tej serii. Już od ponad miesiąca stosujemy, testujemy i jesteśmy bardzo, bardzo zadowolone z efektu, jaki przynosi właśnie stosowanie serii BabyO. W tym katalogu możecie zakupić sobie trzy produkty.
Między innymi żel do mycia ciała i włosów, który nie powoduje łzawienia, który łagodnie oczyszcza ciało i włosy. I tutaj dzięki temu żelowi skóra na pewno jest miękka, gładka. Przetestowałam właśnie razem z Lilą. Sama osobiście też testowałam ten żel, myjąc po prostu twarz, sprawdzając, czy nie piecze, nie szczypie w oczy. Potwierdzam, nie szczypie w oczy, więc każdy, nawet maleństwo najmniejsze, będzie czuło taki fajny komfort stosowania tego produktu. Ten żel się tak mocno nie pieni jak tradycyjne żele do mycia ciała. Jest bardziej taki w takiej formie emulsji, jeżeli go połączymy z wodą, więc tutaj ten efekt takiego bardzo fajnego zmiękczenia skóry, delikatnego działania będzie zdecydowanie widoczny i będzie przyjemny. Dodatkowo tutaj kolejnym produktem jest olejek do ciała i skóry, głowy dla dzieci, ale również dla mam, szczególnie tych zaraz po porodzie, które potrzebują, żeby tą skórę uelastycznić. Olejek doskonale sobie z tym poradzi. Bardzo szybko się wchłania, a tworzy taką delikatną, aksamitną, miękką strukturę. Nie lepi się, co dla mnie jest najważniejsze. Skóra jest gładka, milutka. Tworzy taką barierę lipidową na skórze dziecka, dlatego że tutaj mamy skórę, znaczy skórę, główny składnik to jest szwedzki olej owsiany, który ma lipidy identyczne jak lipidy skóry dziecka, niemowlęcia, więc jakby tworzy taką barierę ochronną na skórze dzieciątka. Świetnie nadaje się też również do redukcji rozstępów, które pojawiły się po ciąży, na przykład na brzuszku czy gdzieś w okolicach piersi. I ostatnim produktem, który jeszcze w tym katalogu jest, oj, <laughs> to jest balsam wielofunkcyjny dla dzieci. Balsamik, który nakładamy sobie na oczyszczoną skórę, na twarz, na, gdzieś na dłonie, no gdzieś w miejscach, gdzie na przykład ja często tutaj w okolicy pleców, bo moja Lila pojawiają jej się czasem takie jakieś chrostki, ma taką skórę trochę w kierunku atopowej. Bardzo fajny produkt, bardzo polecam, szczególnie osobom, które nie lubią perfumowanych produktów, bo ta linia generalnie jest nieperfumowana. To są naturalne zapachy właśnie głównie szwedzkiego oleju z owsa. Bardzo polecam, nie tylko jako ambasador, ale przede wszystkim jako mama, która przetestowała na własnej skórze i na skórze swojego dziecka te produkty. A jak wiecie, bynajmniej ja chcę dla mojego dziecka tego, co najlepsze w kosmetykach, tego, co najlepsze w naturze i właśnie dlatego sięgnęłam po linię BabyO.
A dla takich starszych maluszków, już do wyrośniętych, mamy nowość, czyli żel do mycia ciała i włosów z Disneya, z serii Król Lew. Także moje dzieciaki się bardzo ucieszyły, że jest Simba, jest Pumba, jest Timon. Szczerze powiedziawszy, to też jedna z moich ulubionych bajek z dzieciństwa, więc myślę, że warto sprawić trochę radości swoim maluchom, tym już starszą, i kupić właśnie żel i mydełko do mycia ciała i włosów. Jeszcze tylko przypomnę osobom, które uwielbiają serię Novage, że w tym katalogu do zakupu dowolnego zestawu serii Novage dokładamy maseczkę gratis. Tak, dowolny zestaw Novage i maseczka nocna, nasz bestseller pielęgnacyjny gratis. Także korzystajcie, póki jeszcze jest na magazynie, bo ta promocja wyprzedaje się jak świeże bułeczki.
To szampon, żeby nie szczypały oczy.
Polecasz?
Tak.
Super.